Chcemy stworzyć program, w którym polscy młodzi przedsiębiorcy, ale starzy też, tylko zazwyczaj mhm. to są po prostu młodzi przedsiębiorcy, ale jak ktoś przyjdzie, kto wpadnie na genialny pomysł mając lat sześćdziesiąt, to też zapraszamy. Będą przedstawiali swoje pomysły, startupy mhm. i będzie stał czerwony telefon. I ten czerwony telefon będzie najważniejszym elementem tego programu, bo numer na, ten numer do tego konkretnego aparatu telefonicznego będą mieli tylko najbogatsi ludzie w Polsce.
Mhm.
Będzie ich powiedzmy dwudziestu, czterdziestu, pięćdziesięciu. Zobaczymy, ile, w ilu finalnie się zgodzi. I będziemy na żywo rozmawiać o tych pomysłach i w pewnym momencie albo telefon zadzwoni, albo nie zadzwoni.
Albo nie.
A jak zadzwoni, nie będziemy wiedzieć, kto dzwoni, tylko odbierzemy i ktoś się musi przedstawić. Dzień dobry, nazywam się taki, taki, jestem zainteresowany tym pomysłem. Kto pierwszy zadzwoni z tych grubasów, no ten wygra.